Hej, z tej strony Szymonryg, dzisiaj witam was w odcinku, gdzie powiem wam o wszystkich rzeczach Halloween, które Rockstar dodał, o tych starych i o tych nowych. E, A jutro pojawi się materiał o klaunie zabójcy i samochodzie widmo, więc mam nadzieję, że będziecie. Więc zanim sobie zaczniemy, daj łapkę w górę, subik, komentarz, a my sobie zaczynamy. Więc zaczniemy od rzeczy, które już Rockstar dał rok temu, a później przejdziemy do tych nowych, które Rockstar dał teraz. Więc let's go! Powróciły farby na twarz i jak raz sobie je kupicie, założycie na postać, to zostaną wam na zawsze. Powróciły także maski, więc wystarczy je raz kupić i będziecie mieć je na zawsze w ekwipunku. Wróciły także klaksony. Powrócił także motor halloweenowy, polecam go sobie zakupić, bo to dwa tygodnie zniknie, a jak go kupicie, będziecie mogli, będziecie mieli go na zawsze do zakupienia. To samo się tyczy tego pojazdu i jeszcze tego pojazdu. W kasynie na monitorach oprócz diamentów są czaszki. Powróciły w, w walki o przetrwanie z kosmitami. I w grze pojawiła się nowa wojna handlowa, znaczy nowa, ona była rok temu. Jest to duża wojna handlowa, która może wam się pojawić na sesji. Jest to U F O w Forcie Zancudo, zobaczcie paczki, no i w sumie to tyle. No i okej, to były stare rzeczy, które mieliśmy rok temu, więc teraz powiem wam nowe rzeczy, które doszły w tym Halloween teraz co jest. Pojawił się także nowy automat w salonie gier. Za zabicie klauna Marty dostajemy koszulkę, więc jutro pojawi się odcinek, gdzie go znaleźć w ogóle. W grze pojawił się samochód, widmo i klaun morderca. E, jutro wleci TikTok, gdzie go znaleźć, o której godzinie i ogólnie wszystko. Ostatnia rzecz to, że U F O dalej jest, Rockstar to przedłużył. Jutro powiem, powiem wam, gdzie dokładnie się respi i w jakim dniu. To wszystko, więc widzimy się jutro i to powiem wam o U F O, o tych klaunach i innych zabójcach, o tym widmo. Więc dajcie łapkę w górę, subik, komentarz, zapraszam na Discorda i TikToka, wszystko jest w opisie. Siema, cześć. Elo!